Fundacja Piękna Polska. w w w kropka fundacja piękna polska kropka p l.
Jolanta Pachowska, jestem projektantem wnętrz, architektem wnętrz, to się tak bardzo ładnie nazywa.
Minęłam.
Jestem artystą plastykiem po Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Zajmuję się e, projektowaniem, aranżowaniem wnętrz już wiele lat i miałam na swoim koncie rozmaite wyzwania, które mnie bardzo cieszą, że są tak różne.
Kim jest dla Ciebie architekt, projektant?
To jest zawód, który łączy w sobie tyle umiejętności i tyle różnych dziedzin. Mogę to powiedzieć po latach pracy. Najpierw wydawało mi się, że ja się nauczę tam jakiegoś, dodam swój, swoją plastykę i nauczę się paru rzeczy i będę po prostu takie rzemiosło uprawiać. Teraz się okazuje, że to jest jakaś wiel-, większa sztuka, ale y, daje się pogodzić. Jest tam wiele artyzmu, jest tam wiele techniki, jest tam wiele psychologii w tym, co robimy. No i y, na szczęście skutkuje w wielu przypadkach y, zadowoleniem klientów, jak i moim.
Dzień dobry, Filip Kurzewski, jestem absolwentem architektury. No, przez jakiś czas działałem w architekturze i też ciągle do niej wracam. No, natomiast współpracuję z firmą Jol Wnętrza i tutaj działamy, działamy razem na polu wnętrzarskim. Dla mnie architektura to jest takie trochę połączenie moich pasji. Ja działam właśnie i na polu architektonicznym, na polu wnętrzarskim, ale też na polu szeroko rozumianej grafiki i, i, w, i reklamowej, i, i, i rysunków. Tak więc no, dla mnie architektura to jest takie troszeczkę zestawienie różnych moich takich ciągot, czyli taką, no nie wiem, czy mogę powiedzieć codziennością, ale no, wielką pasją.
Czym dla Ciebie jest zawód architekta wnętrz?
To jest troszeczkę działania w cieniu, to znaczy są momenty chwały, ale tak naprawdę to, to jest dosyć taki, to jest działanie raczej z, z ukrycia, nie, nie na afiszu, a, a często jak gdyby chwałę zbiera klient, bo to jest inwestor. <laughs> To nie, to jest taki zawód, który jest rzemiosłem w związku z tym.
Jak według Ciebie postrzegany jest Twój zawód w Polsce?
Różnie. <laughs> Różnie, bardzo różnie. Co temat to, to, to wyzwanie, co klient to inne, inne rzeczywiście złożenie. No i e, faktem jest, że nie każdy Dorósł, czy nie każdy ma świadomość, na czym polega współpraca z projektantem. Ci, którzy wiedzą, którzy potrafią docenić i wykorzystać to, co dostają od projektanta, no to mają lepsze efekty i mają więcej zadowolenia. No a niektórzy jeszcze powinni coś się może dowiedzieć faktycznie o tym.
To teraz
Czy istnieją jakieś organizacje, narzędzia, które pomagają promować Twoją pracę w Polsce i poza jej granicami?
W moim przypadku no to trochę takie portale internetowe, gdzie się umieszcza projekty, jak się coś zrobi ciekawszego. No, na przykład jak robiłem dyplom magisterski, to miałem taki dosyć przyjemny, przyjemne zdarzenie. Wysłałem ten projekt na taką międzynarodową amerykańską stronę Evolo. No i się dosyć rozpowszechnił, taki się zrobił dosyć modny w tym internecie i w efekcie nawet dużo jakichś innych e, e, tak reakcji, ale też innych magazynów się przez to do mnie zaczęło odzywać.
Reakcji były.
No, podobno ten projekt się jakiś taki w, w Rosji wtedy zrobił e, dość modny, nawet dawałem wywiadu do radia rosyjskiego dzięki temu, więc no to takie chyba było e, trafione miejsce, żeby ten
Promując w jakimś sensie.
brawo.
projekt wysłać.
Natomiast są fajne miejsca na co dzień już tak, tak bardziej przyziemnie, z których korzystamy. To są firmy, które mają świetnie wyszkolonych handlowców. Taka firma Internity na przykład. Ja, to jest dla mnie taka encyklopedia, gdzie ja wiem, ja się, że tak powiem, doszkalam również z nowych możliwości produktów, których mogę używać, bo, bo wiedząc, z czym mogę operować, mogę projektować dopiero. Szalenie sobie również cenię kilka wizyt, które miałam okazję odbyć do, do fabryk, które produkują różne przedmioty, których używamy. Dlatego, że mój respekt dla produktu i dla firmy wzrósł wielokrotnie, jak również jeżeli proponuję klientowi coś, to ja dobrze wiem, co proponuję. I to jest bardzo słuszna linia, żeby, żeby móc się zapoznać z bliska z tymi wytwórcami. Znaczy studenci, którzy trafiali do mnie po, na rodzaj praktyk, no to ode mnie otrzymywali głównie takie informacje, jak rozmawiać z klientem albo jak się zachowywać, czego oczekuje ten klient.
Czego potrzebują Twoi klienci, a czego chcą w realizowanych projektach i czy widzą tu różnice?
I tu wchodzi ta psychologia, którą jak się okazuje po latach, ja już mam drugi zawód chyba, bo ja muszę rzeczywiście sama znaleźć tą odpowiedź w nich. Oni często sami jeszcze nie wiedzą, a ja muszę to znaleźć, o co chodzi. Czasem wydaje mi się, że wiedzą albo wiedzą, ale nie, nie zawsze.
Czy w dużej architekturze rozpatruje się funkcjonalność wnętrza?
Pracowałem w, w takich większych miejscach, to w sumie to nawet paru.
Dużych pracowni.
Mm. I też pro-, współpracuję tutaj przy projektowaniu wnętrz i mam taką właśnie spostrzeżenie, że, że myślenie architektoni-, architektoniczne, ale takiego architekta inżyniera o wnętrzu jest troszeczkę inne, no, ma troszeczkę inne podłoże i tak e, oczywiście i, i tu jest jakaś logika, i tu jest jakaś logika, natomiast no, dla mnie ideałem to jest takie właśnie połączenie, jakiś taki złoty środek między jednym a drugim.
Powinna być współpraca obu. Czyli współpraca architekta i osoby od wnętrz, bo to nie zawsze jest architekt, czasem tak jak tu jest klas.
E, znaczy ta myśl zawsze, ta myśl zawsze jakaś jest, natomiast no, trzeba ją wybalansować zazwyczaj.
A do mnie bardzo często tak, trafiają podkłady architektoniczne, które przychodzą do mnie, żeby się nimi zająć. Okazuje się, że tą logikę funkcjonalności musimy rozpracowywać od początku, ale ja myślę, że to jest dlatego, że e, projekt pierwotny nie jest jeszcze wiadomy, kto będzie odbiorcą, to znaczy kto będzie użytkował i do jakich celów jakieś tam przestrzenie. I w tej sytuacji, no, jeżeli to się projektuje konkretnie dla, dla konkretnego tematu, to tak, a, a w innych przypadkach niekoniecznie to jest dopracowane.
Czy Polska jest piękna?
Mm, bardzo jest piękna. Trochę jest niestety zaniedbana. <laughs> Trochę jest, trochę jest bałaganu mamy.
No, oczywiście, że jest. E, tylko tutaj też pytanie, czy mówimy ogólnie, czy, czy chodzi o jakieś architektoniczne podłoże.
Nie no, chodzi o architekturę. Z architekturą gorzej.
E, no, jeśli chodzi o architekturę, to trochę jest bałagan niestety.
Mhm.
Mm, no i to z, róż-, z różnych rzeczy wynika.
Trochę nas boli.
No.
Trochę nas boli, że się jedzie przez małe, urocze miasteczka i to nie wygląda tak ładnie jak w innych rejonach świata, gdzie można porównać, ale też wiemy, że w tamtych rejonach świata to nie jest tak, że oni mają lepsze poczucie estetyki, tylko oni mają nakaz <laughs> i to jest regulowane odgórnie, czyli jest ktoś, kto pilnuje tej estetyki.